Puszek, wielki bury kot, miał swoje królestwo, całe podwórko i okoliczne ogrody. Każdego dnia patrolował teren z zadartym ogonem, pilnując, by żadna mysz ani ptak nie wchodziły mu w drogę. Ale tego ranka coś było inaczej. W jego ulubionym zakątku, tuż pod starym dębem, pojawiła się tajemnicza, migocząca plamka światła. Puszek, jak na porządnego kota przystało, od razu zabrał się do śledztwa. Zaczął ostrożnie skradać się ku świecącej plamce, łapkami stąpając cicho jak duch. Kiedy w końcu rzucił się na nią, plamka zniknęła i pojawiła się nieco dalej. Puszek spróbował ponownie, a potem jeszcze raz i kolejny, biegając po podwórku jak zaczarowany. W końcu, zmęczony, usiadł, dysząc. W tej samej chwili spojrzał w okno domu i zobaczył swojego opiekuna, śmiejącego się z pilotem od latarki w ręku. Puszek zmrużył oczy z niezadowoleniem, ale i tak wiedział, że jutro znów wpadnie w tę pułapkę.